Sposób oceniania postępów ucznia, który realizuje się w większości polskich szkół, nie tylko nie służy uczniowi, nie służy nauczycielowi, ale jest też nieuwzględnieniem przepisów obowiązującego prawa oświatowego, które znacząco zmodyfikowało podejście do oceniania na rzecz docenienia i tworzenia informacji zwrotnej. Ocenianie w modelu pruskiej szkoły jest też jednym z killerów efektywnego wykorzystania czasu lekcji. Jest też powodem wielu niepowodzeń, konfliktów, zachowań destrukcyjnych. Bywa powodem braku relacji służących człowiekowi, wspierających go w procesie uczenia się i bywa przeszkodą w kształceniu dobrych nawyków społecznych. W czasie spotkania podzielę się swoim doświadczeniem. Opowiem, jak weryfikować wspierająco rozwój ucznia, jak zastąpić prace klasowe, kartkówki i odpytywanie metodami wspierającymi, wykorzystującymi efektywnie czas lekcji, jak doceniać postępy, wykorzystując błąd jako szansę rozwoju, a nie powód do krytyki i porównań.